Istnieje możliwość zagrania siedem dni przed premierą FIFA osiemnaście na konsolach Xbox i P C. Co do PlayStation, na koniec tego materiału przedstawię Wam informację, jak wygląda sytuacja na tej platformie. To, co jest faktem, to istnienie E A Access i Origin Access, czyli miesięcznych subskrypcji dających dostęp do bazy gier Electronic Arts odpowiednio na Xbox One, Xbox trzysta sześćdziesiąt i P C. Koszt takiej subskrypcji to czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W przypadku nowych gier otrzymujemy dostęp do takiej gry na siedem dni przed premierą. Jest jednak mały kruczek. Taki dostęp przykładowo do FIFA osiemnaście będzie tylko na dziesięć godzin. Co zrobić, aby go wydłużyć? Po prostu trzeba wykupić kolejną subskrypcję E A Access lub Origin Access. Innej opcji nie ma. W przypadku Xbo-, Xboxów należy zrobić nowy profil w konsoli, w przypadku P C-ów założyć nowe konto na Originie. Niestety E A Access nie działa tak jak abonament Xbox Live Gold, który przydzielamy do jednego konta i możemy następnie z pozostałych kont korzystać, grając bezproblemowo po sieci. To byłoby zbyt piękne. Wiem, że część z Was planuje kupno preordera FIFA osiemnaście, który kosztuje trzysta złotych na konsoli i daje dostęp do gry trzy dni przed premierą bez żadnego limitu czasowego. To jest tak zwany early access. W tym momencie warto się zastanowić, czy nie lepiej wykupić jedną bądź dwie miesięczne subskrypcje E A Access Origin Access, a następnie w dniu premiery pełną wersję gry za dwieście czterdzieści dziewięć złotych. To do Was będzie należała decyzja, czy zrezygnujecie z jednej paczki wartej siedem i pół tysiąca przyznawanej Wam na konto przez kilka tygodni w ramach tejże wersji preorder. Biorąc pod uwagę fakt, że prawdopodobieństwo trafienia z niej czegoś dobrego jest niewielkie, a metod na zarabianie monet w nowej edycji będzie mnóstwo. FUT Champions, Squad Battles, kolejne awanse z dziesiątej do pierwszej ligi, nowe dzienne i tygodniowe zadania, trading, to rezygnacja z takiego preordera kosztem znacznie wcześniejszego dostępu do gry FIFA osiemnaście może być kusząca. Rok temu sam miałem dwa konta E A Access, a następnie w dniu premiery zakupiłem grę za dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Co ciekawe, otrzymałem wówczas wersję preorder z tokenami do draftów, strojami i tak dalej. Taka ciekawostka. Ogólnie dwadzieścia godzin grania z hakiem było dla mnie wystarczające, biorąc pod uwagę fakt, że rozgrywamy tylko mecze, nie tracąc czasu na trading. Ten odbywa się za pomocą aplikacji WebApp dostępnej dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ta aplikacja zostanie odpalona półtora tygodnia przed premierą. Co to jest ten WebApp i jak do niego się przygotować? Link do osobnego materiału na ten temat wyświetli się Wam na koniec tego filmu.
Za granicą te miesięczne subskrypcje rozchodzą się jak świeże bułeczki, co jest spowodowane wyższymi zarobkami. E A i Microsoft na pewno odnotują znaczący wzrost sprzedaży tego abonamentu w połowie września bieżącego roku, który z pewnością przebije wyniki z analogicznego okresu w ubiegłym roku. Na początku wspomniałem o Sony. Na ten moment nie ma odpowiednika E A Access na konsoli PlayStation i się na niego nie zanosi, mimo że gra jest prezentowana na konsolach P S cztery Pro. Wszelkie zamieszanie w sieci, że takowy abonament ma się pojawić, a nawet, że już jest, wynika z prostego faktu. Od czasu do czasu na oficjalnym koncie twitterowym pojawia się skrót P S Access. Jest to odniesienie do niepodlinkowanego konta brytyjskiego oddziału PlayStation, które nazywa się PlayStation Access. Zostało ono założone siedem lat temu i nie ma nic wspólnego z odpowiednikiem E A Access. W przeszłości E A złożyło ofertę Sony, aby na PlayStation pojawił się odpowiednik E A Access, ale Japończycy odmówili. E A Access funkcjonował wtedy na Xboxie, a więc ówczesna umowa pomiędzy Microsoftem i E A nie była na wyłączność. Jak jest teraz? Czy umowa jest wciąż na takich samych warunkach i Sony może wprowadzić E A Access na konsolę PlayStation? Tego nie wiem, nie zagłębiałem się w tym temacie.